Filmik przedstawia zdjęcia Byczyny sprzed wojny i z okresu późniejszego. Stare zdjęcia otrzymałem od znajomego nauczyciela. W zamian dałem mu swoje zdjęcia. Na filmiku widać, jak zmieniała się ulica Zamojskiego. Tam trzy bloki postawił kombinat P G R Byczyna. Wcześniej jeden blok kombinat P G R Byczyna postawił na ulicy Polnej. Widać również zmiany, jakie nastąpiły, jak rozbudowała się ulica Borkowska. Byczyna do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, do stycznia, leżała w granicach trzeciej Rzeszy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w styczniu Byczyna została wyzwolona przez Armię Radziecką. W wyniku działań wojennych zniszczone zostało w przybliżeniu około sześćdziesiąt, może więcej jak sześćdziesiąt procent zabudowy miasta.